O, widzę, że odblokowaliście, możliwe, że próg z poprzedniego. Czytamy kolejne limeryki.
Vademecum, czyli chodź ze mną po łacinie. Co zrobisz, kiedy zostaniesz sama? Dokąd pójdziesz, kiedy nie będziesz wiedzieć, którą wybrać drogę? Więc podaj mi swoją dłoń. Pójdziemy razem. Zaufaj mi, uwierz w naszą przyjaźń. Nie wróci już samotność. Zostaniemy wreszcie tylko my, sami, pośród zgiełku dnia, zapatrzeni w przepiękny zachód słońca, patrząc sobie w oczy. Znajdziemy nasze kochane szczęście. Zakochamy się w nim od nowa. Przytulimy się do siebie, ciesząc się z naszej miłości.
To w sumie to już jest wiersz. To w sumie to już jest dłuższy wiersz, bo to jest już na jedną stronę.
Teraz jest limeryk bez tytułu. Czas znów zacząć pisanie i lecieć w dal na Pegazie.
Limeryk pod tytułem Kreska. Taka oto. Dobrze.
Kolejne limeryki, drodzy słuchacze.
Tak.
Było. Było to dziś.
Do końca tej strony.
Zakochałem się w niej, tak aż po dno oceanu. Pustka. Nie działo się nic. Panował bezwład. Dookoła nicość. Nic się nie stało. Nikogo nie było. Tylko cisza wdarła się. Kolejny limeryk. Radio. Głośno gra muzyka i budzi mnie co rano. Tyle w nim dobrego. Coś w nim dzieje się.
Tak, to do 2 minut możemy dociągnąć w sumie.
Kolejne limeryki, drodzy słuchacze.
Tak, to do 3 minut lecimy. 3. To zrobimy najdłuższe.
Nic. Nie ma tego już, dawno się skończyło. Odeszło w dal. Nic nie ma, nikogo nie będzie. Tam w oddali nie ma tego, co było kiedyś. Limeryk, tylko one. Kochane bierki, czarno-białe. Tak bardzo kocham je aż do szaleństwa. Po grób bez końca.
Proszę bardzo, następny.
A teraz debeściak, bonusik na koniec oczywiście. Znowu. Dzień, zwykły dzień. Raz przespana noc nie powtórzy nigdy się i nie ma sensu wracać tam do byłych myśli i słów, bo to już uleciało w niepamięć i nigdy już nie wróci, bo to było i minęło bezpowrotnie, jak cisza we mgle, wspomnieni przyszłych dni, które w końcu się pojawią gdzieś, tam w niebycie snów, na jawie i w rzeczywistości i nic nie będzie już takie same, jak było przedtem.
Dziękujemy.
Dziękujemy za uwagę.
To już wszystkie były.
Tak, proszę, ostatnia strona, okładka.
Dziękujemy. Tak.
Dajcie do 70 subów, odliczanko.
No, dziękujemy.
2, 1, koniec.
3, 2, 1, elo.